dwudziestego dziewiątego marca. Wierzę, że życie chce dla mnie jak najlepiej. Zaufanie jest tym, czego uczymy się, jeśli chcemy pokonać nasze lęki. Nazywa się to wiarą. Uwierz w wewnętrzną moc, która łączy nas z uniwersalną inteligencją. Pamiętaj, że moc, dzięki której oddychasz, to ta sama moc, która stworzyła wszechświat. Jesteś jednością z całym życiem. Im bardziej kochasz siebie i ufasz życiu, tym bardziej życie jest przy tobie, aby cię kochać, wspierać i prowadzić. Możesz zaufać czemuś, co jest niewidzialne, zamiast wierzyć tylko w fizyczny, materialny świat. Nie twierdzę, że niczego nie posiadamy, jednak jeśli ufamy, łatwiej nam przejść przez życie. Musimy wierzyć, że ktoś się o nas troszczy, nawet jeśli fizycznie nie mamy kontroli nad wszystkim, co dzieje się wokół nas.